Maja, dostałaś piękny stolik. W stoliczku nakryj się. Co tam masz? Ale śliczny ten stoliczek, nie? No, pokaż, jak się bawisz. Och, jak gra ślicznie. Maja gra. A gdzie są szuflady, Maja? Gdzie są szuflady? O, szuflada. I nie ma. Wszystkie twoje zabawki są teraz tutaj. Musimy włożyć do szuflady. Tak, do szuflady trzeba włożyć.
Maya.
Książeczki.
Maya. Hello.
Tak, wszystko poukładamy. Wszystko poukładamy. Książeczki. Pokaż, jakie masz książeczki. Pokaż, jak Maja czyta książeczki o zimie. Kochanie. Tak, o misiu zimą książeczka jest, tak. I świnkę masz na podłodze. Świnka, chrum, chrum. Zrób papa, Majeczko. Maja. Maja. Zrób papa. Zrób papa. Papa. No zrób papa. Papa. No zrób papa.
Hello, mamuś. Hello, opa.
Zrób papa, Majeczko. Papa. Oj, ty uparciuchu. Papa.